W naszym cyklu wędrówek po zabytkach polskich i nie tylko na Białorusi przenosimy się na Polesie, a dokładnie rzecz biorąc do stolicy dawnego województwa poleskiego, do Brześcia. Brześć, który nosił niegdyś nazwę Brześć Litewski, potem Brześć nad Bugiem, pod takimi nazwami funkcjonował. To jedna z najstarszych osad miejskich na terenie Polesia, sięgająca aż jedenastego wieku, ponieważ miejsce usytuowanie te, tego miasta pomiędzy rzekami Muchawiec i, i Bug było korzystne, było to takie pole rywalizacji pomiędzy Polską a Rusią. Potem doszła jeszcze do tego Litwa, no i stąd ten przydomek Brześć Litewski, który pojawił się na pewnym etapie rozwoju. Tutaj krzyżowały się drogi handlowe, tutaj odbywały się ważne spotkania na szczycie, często głów państwowych. Można powiedzieć, miasto ciągle zyskiwało na znaczeniu. W roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym uzyskało prawa miejskie. Dalszy rozwój powodował, że król Zygmunt August postanowił stworzyć województwo brzeskie. Stało się to w połowie szesnastego wieku. Oczywiście stolicą tegoż województwa brzeskiego został Brześć. W roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym właśnie tutaj, w Brześciu, zawiązała się Unia, która przeszła do historii pod nazwą Unia Brzeska. O co chodzi z tą nazwą i o co chodzi z tą Unią? Otóż no, jest to jeden z takich bardziej śmiałych zamysłów pierwszej Rzeczpospolitej, po to, żeby pogodzić prawosławie, wschodnie chrześcijaństwo z zachodnim chrześcijaństwem, czyli z katolicyzmem. Krótko mówiąc, Unia Brzeska doprowadziła do tego, że wschodnie chrześcijaństwo, biskupi, część biskupów wierni uznali prymat papieża, jednocześnie zachowując swoją liturgię wschodnią, ikonostasy w, w kościołach, nazwy cerkiew jako, jako, jako świątynia. Oczywiście ten zabieg nie mógł się podobać Moskwie. Wówczas, kiedy Rzeczpospolita upadała, no, w Brześciu działy się różne ważne rzeczy, w międzyczasie Konfederacja Barska miała tam swój ważny ośrodek. W wyniku trzeciego rozbioru Polski Brześć wszedł w skład Imperium Romanowów i wówczas władze carskie bardzo konsekwentnie dążyły do tego, żeby zlikwidować Unię Brzeską, żeby tą wiarę nazwaną unicką w ogóle zlikwidować, żeby ona nie mogła funkcjonować. A trzeba zauważyć, że na Białorusi, na tych terenach, które dzisiaj stanowią Białoruś, w mniej więcej osiemnastym wieku trzy czwarte ludzi to byli unici. To byli ludzie, którzy mieli ten obrządek wschodni, a jednocześnie uznawali prymat papieża w Rzymie. Kiedy nadeszły rozbiory, kiedy nadeszła władza carska, niestety Unia została zlikwidowana. No, można powiedzieć, częściej ocalała w postaci kościoła grecko-katolickiego na terenie zachodniej Ukrainy.
Dzisiaj wyznają głównie Ukraińcy. Natomiast na Białorusi nastąpiły pewne próby przywrócenia czy obudzenia tejże wiary. W dzisiejszej, współczesnej Białorusi około dwudziestu parafii, kilkunastu księży, kilkudziesięciu wiernych, tylu ludzi wyznaje tą wiarę. W roku tysiąc osiemset trzydziestym trzecim powstała twierdza brzeska. Powstała na ruinach dawnego zamku brzeskiego. Celem tej twierdzy było zbudowanie no, takiego obiektu, który będzie trzymał w ryzach Polaków. No i rzeczywiście ten obiekt spełniał taką rolę w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym. Nie wiemy dokładnie gdzie, w jednej z fos przy twierdzy brzeskiej został pogrzebany jeden z bohaterów powstania styczniowego, ksiądz Stanisław Brzuska. W czasie pierwszej wojny światowej właściwie walk w twierdzy brzeskiej nie było, aż do tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku byli tu Niemcy. Wówczas Polakom udało się wyzwolić miasto. W okresie międzywojennym Brześć no, nie przeszedł, można powiedzieć, do chwalebnej części polskiej historii, dlatego że tutaj w twierdzy brzeskiej przetrzymywano polskich więźniów politycznych, w tym dwóch ojców niepodległości, Wincentego Witosa i Wojciecha Korfantego. W latach na przełomie roku tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego trzydziestego drugiego odbyły się w Brześciu procesy właśnie tych oponentów politycznych, głównie z szeregów P P S u, z szeregów Polskiego Stronnictwa Ludowego. Otrzymali wyroki od półtora do trzech lat więzienia. Mało kto wie, że we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku marszałek Rydz Śmigły przez kilka dni, dokładnie między siódmym a jedenastym września, właśnie stąd dowodził polską armią. Potem Polacy bronili się przed Niemcami, jednak agresja sowiecka siedemnastego września przekreśliły nadzieję na obronę Polski. Brześć na podstawie paktu Ribbentrop-Mołotow przypadł Związkowi Sowieckiemu. W czasie wojny tutaj było dużo ludności żydowskiej. Niemcy wymordowali ogromną większą część Żydów, którzy tutaj zamieszkiwali Polesie czy Brześć. Po czterdziestym piątym roku Brześć stał się, można powiedzieć, stolicą obwodu brzeskiego należącego do Związku Sowieckiego. Trzeba powiedzieć, że Brześć to mie-, miejsce, gdzie funkcjonowało przez wiele lat polskie życie kulturalne, polskie organizacje, tak społeczne, Związek Polaków na Białorusi. W ostatnich latach niestety ta działalność została w dużej mierze przez władze białoruskie ukrócona. Miejmy nadzieję, że jednak to polskie życie w Brześciu będzie mogło się odrodzić.